Jeden z najzdolniejszych polskich muzyków, gitarzysta, wokalista, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zagrał pierwszy akustyczny koncert. W dwa tysiące trzecim roku pismo Gitara i Bas przyznało mu nagrodę w kategorii Nadzieja Roku. W czerwcu dwa tysiące siódmego roku wraz z zespołem Bracia wygrał festiwal organizowany w Sopocie TOPtrendy oraz zajął drugie miejsce w opolskim konkursie premier. Jako muzyk sesyjny występował i nagrywał z licznymi artystami sceny lubelskiej i ogólnopolskiej. szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego roku wydał pierwszy singiel Nie czekaj na znak. Moim Państwa gościem jest pan Wojciech Cugowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Wojtku, powiedz mi, jak wyglądało Twoje dzieciństwo?
Moje dzieciństwo było szczęśliwe, mogę tak powiedzieć. Wychowywaliśmy się z, w, w czteroosobowym domu, czyli rodzice, mój brat Piotrek i ja. No i z, mówiąc krótko, dużo muzyki było w tym domu. Ojciec był i jest muzykiem w, w dalszym ciągu, więc, więc mogliśmy uczestniczyć i w sesjach, i w koncertach, i w próbach, i, i, i w różnych innych przedsięwzięciach. Pod, po, podglądaliśmy to gdzieś jak, jako dzieciaki. No i, i tak się stało, że, że, że obaj staliśmy się muzykami. Chodziliśmy też do szkoły muzycznej, chociaż tam uczyliśmy się muzyki, muzyki klasycznej. Ja grałem na skrzypcach przez osiem lat, przez cztery lata na altówce, do tego fortepian, do tego wszystkie, wszystkie przedmioty muzyczne typu kształcenie słuchu, harmonia, formy i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc jestem muzykiem dosyć gruntownie wykształconym, natomiast ta, tam się nie uczyłem muzyki rozrywkowej. To, ta muzyka rozrywkowa e, przyszła trochę później. Jak się zająłem muzyką na poważnie, no to te wszystkie umiejętności na pewno mi się bardzo przydały. E, także tak od, od tej, od tej muzycznej strony to, to wyglądało. Wspominam, wspominam miło. Wspominam miło moje dzieciństwo na pewno. Na pewno do, do momentu, kiedy, kiedy moi rodzice się nie rozstali. No to to jest, to jest oczywiste. oczywiste. Później, później było trochę, trochę inaczej, ale, ale do tego wolałbym nie wracać.
Czy muzyka jest takim twoim nieodłącznym elementem w życiu?
O tak, tak, bez, bez wątpienia tak, bo, bo e, jestem muzykiem, nie, nigdy nie miałem, szczerze mówiąc, pomysłu na to, żeby, żeby zajmować się czymkolwiek innym. E, nic mnie tak nigdy nie pociągało jak, jak muzyka. Na początku oczywiście to było słuchanie, to było oglądanie koncertów i, i tak dalej, i tak dalej, więc, <clears throat> więc do, do, do momentu, kiedy, e, kiedy zająłem się muzyką e, zawodową, no też minął, minął jakiś czas i, i w związku z tym, że wychowywałem się w takim środowisku e, muzycznym mocno, no to dla mnie to było bardzo naturalne. I tak, i tak poszło, no, tak poszło.
Czy bycie synem znanego ojca to trudne zadanie do sprostania, bo poprzeczka postawiona bardzo wysoko?
Znaczy, nie może, oczywiście, że tak, a, natomiast nie można się nad tym zastanawiać, czy, czy, czy ja dam, e, dam radę prześcignąć, czy ja dam radę dorównać, bo, no bo wtedy można w zasadzie nie wychodzić z domu.
Mhm.
<laughs> Lepiej nie wychodzić z domu. Wiadomo, że, że, że ojciec miał już, już w tamtych czasach ogromne dokonania, ale jak, jak startujesz samemu, nie możesz się nad tym zastanawiać. I tak trzeba tą ścieżkę sobie samemu wydeptać i tak trzeba popełnić mnóstwo tych samych błędów e, i nauczyć się na nich. I, i, i tak trzeba pracować. Trzeba wyjść na scenę, trzeba przedstawić nagranie publiczności, wyjść na scenę, zaśpiewać, zagrać i, i dowiedzieć się, jak ludzie reagują na to, na to, co robisz. Więc tu nie ma żadnych skrótów. I, i przede wszystkim to też nie jest wyścig.
Mhm.
No nie, no, tak jak mówię, gdybym miał się zastanawiać, czy uda mi się dotrzeć tam, gdzie był, czy jest mój ojciec, no to, to, to może lepiej nie zaczynać. A nigdy nie miałem czegoś, takich myśli.
Szukasz ciągle siebie jako muzyk?
Myślę, że w pewnym, w pewnym sensie znalazłem, bo, bo gdzieś tam, z, jeśli chodzi o stylistykę muzyczną, jestem określony. Natomiast każda, każde doświadczenie, jakie, jakie zdobywam po drodze, jest jakąś formą nauki e, i e, zdarza się też w dalszym ciągu popełniać jakieś drobne błędy. E, ważne jest, żeby wyciągać wnioski i, i iść dalej. Ja nie, nie zamierzam być e, nikim innym, nie, nie zamierzam zmieniać profesji. Mam nadzieję, że Bóg da zdrowie i będzie można to robić e, do końca życia.
No właśnie, mówisz o innej profesji, a jako dziecko kim chciałeś być? Bo chłopcy chcą być różnymi osobami, strażakiem, policjantem. Zawsze chciałeś być muzykiem?
Znaczy, to też nie było tak, że to było moje marzenie, ponieważ, ponieważ ta, ta muzyka towarzyszyła mi naprawdę, naprawdę wszędzie. W domu, w szkole, Na podwórku, no bo kiedyś spędzało się bardzo dużo czasu na podwórku. Miałem też kolegów, którzy byli, którzy byli zainteresowani muzyką. To były zupełnie inne czasy, nie było internetu, ale, ale był, były programy telewizyjne. Wtedy wchodziła ta telewizja tak zwana satelitarna i można było oglądać M T V i inne V H jeden i tak dalej, i inne programy muzyczne i to nas też bardzo, bardzo zaszczepiło. Nas, mówię, tych, tych, tych moich kolegów i mnie. Więc nie wiem, czy to było marzenie, to było środowisko naturalne dla mnie.
Mhm.
Muzyka i, i wszystko, co, z tym, co się z tym wiązało. Więc powiem szczerze, że nigdy nie miałem innego pomysłu na, na, na swoje życie. I, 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 i to też nie było tak, że nagle zadecydowałem, że będę muzykiem. Po prostu to się natu- naturalnie, naturalnie wydarzyło.
Mhm. Masz niezwykle szeroką barwę głosu, skalę głosu. Dar czy wyćwiczone?
Czy ja wiem, czy szeroką? Nie wiem, czy mam szeroką. Nie, nie powiedziałbym tego. Jeśli chodzi o śpiewanie, ja zaczynałem od śpiewania. Jak, jak zaczynałem współpracę, współpracować z, z kolegami w różnych zespołach, to zacząłem, zacząłem od śpiewania. Później dopiero jak założyliśmy zespół Bracia, zostałem się gitarzystą, bo gdzieś tam jeszcze wcześniej uznałem, że nie mam na tyle, na tyle umiejętności, żeby móc z tą gitarą wychodzić na, na scenę. Nie wiem, czy to jest dar. No, no, na pewno miałem o, o tyle ułatwione zadanie, że, że, muzyk, że słuchałem dużo muzyki. Byłem w szkole muzycznej, która mi dała bardzo dużo podstaw e, teoretycznych. E, gdzieś zawsze e, nauczyciele mówili, że mam dobry słuch, więc to mi na pewno też pomogło. Natomiast sama, a sama umiejętność śpiewania, no to to jest cały czas trzeba, trzeba nad tym, nad tym pracować. I na pewno pomagają koncerty, na pewno pomagają sesje, e, sesje w studiu, e, ale nie powiedziałbym, że mam jakiś, jakąś wybitną skalę czy, czy coś takiego. No. Wręcz to, u mnie to tak wygląda, że no jeżeli muszę wysłuchać swojego nagrania, to muszę, ale tak na co dzień to, to nie słucham tego, e, szczerze mówiąc. E, natomiast jak, jak gramy koncerty, no to nikt nie mówi, że jest bardzo źle, więc, <laughs> więc cieszę się z tego. E, pracuję nad tym cały czas, żeby być coraz lepszym i, e, no i żeby to, żeby słuchacze nie łapali się za uszy.
Koncerty koncertami, muzyka też. Jakie hobby oprócz tego masz? Co robisz w wolnym czasie?
W wolnym czasie, no jestem, tutaj też no, musimy zaczepić o muzykę, bo, bo e, ja kolekcjonuję płyty i, e, i to są płyty C D, winylowe, kiedyś taśmy magnetofonowe, teraz już nie, chociaż one niby tam powracają, ale chyba do tego już nie e, wracać nie będę. Więc dużo słucham muzyki, dużo, dużo słucham muzyki z, z płyt winylowych, bo e, No jednak moje ucho było zawsze przyzwyczajone do czego innego. Płyta kompaktowa, e, czyli dźwięk cyfrowy, a dźwięk analogowy to są troszkę dwie inne e, szkoły. Też przez lata wydawało mi się, że nie będę zbierał winyli, a zacząłem je zbierać, bo usłyszałem kilka płyt takich, które bardzo dobrze znam z winyla i, i po prostu zaczęła się nowa miłość. Także, także to jest, to jest moja pasja. No oczywiście yy, mam żonę i córkę, mamy piękny dom, yy, więc, więc yy, to też, no nie mogę powiedzieć, że to jest moja pasja, to jest moje życie. I, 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 i bardzo lubię to moje życie rodzinne. Lubię obejrzeć film od czasu do czasu. Także tak to zupełnie zwyczajnie u mnie wygląda, oprócz tego, że rzeczywiście muzyka zabiera mi bardzo dużo czasu, ze względu na to, że jest to moje zajęcie i pasja.
Jakiej muzyki słuchasz?
Znaczy tak, jestem wychowany na, na klasyce rocka, czyli na, na Purplach z Led Zeppelin, e, więc, więc to jest taki, tak, taka podstawa. Whitesnake to była zawsze moja wielka miłość e, muzyczna i, i nawet podświadomie zawsze staram się szukać tego samego w muzyce, a tej muzyki jest coraz mniej. Niestety grają jeszcze dinozaury, więc można czasem jeszcze pojechać obejrzeć ich koncert, nagrywają płyty, więc, więc to też y, e, tych płyt słucham. Natomiast w nowej muzyce nie odnajduję zbyt wiele dla siebie, bo, e, bo przede wszystkim e, jest tam coraz mniej gitary, którą uwielbiam. Jest coraz mniej świetnie śpiewających rockowych wokalistów czy wokalistek. Muzyka rockowa odchodzi do niszy, odeszła do niszy. I oczywiście można znaleźć znakomitych wykonawców, ale, ale to nie jest to, co powiedzmy w, w latach dziewięćdziesiątych czy pod koniec lat osiemdziesiątych, gdzie codziennie się pojawiał jakiś ktoś nowy, ktoś interesujący. Jeden był taki, drugi był śmaki i, i jeden był słabszy, lepszy i można było, e, można było to obserwować. To było fascynujące dla mnie. Dzisiaj muzyka jest taka bardzo dla mnie jednorodna, e, pozbawiona w zasadzie instrumentu, który zawsze, zawsze uwielbiałem, zawsze kochałem. Ta gitara, gitara niestety cały czas była zapędzana w kąt, w kąt i w końcu teraz jej w ogóle nie ma praktycznie. Tak.
Zmienili się odbiorcy, są mniej wymagający niż kiedyś.
O, na pewno tak. Ale to też to, to trochę jest takie, takie błędne koło, bo <clears throat> gdyby podaż była troszkę, troszkę bardziej zróżnicowana, gdyby można było tych, tym młodym ludziom podawać tą muzykę rockową w trochę większych ilościach, to znalaz-, znaleźliby się nagle ludzie, którzy by uznali, że to jest fajne. A jeżeli odpalamy radio, telewizję, to nie wiem, bo telewizję oglądam bardzo, bardzo mało, ale nie podejrzewam, że tam jest inaczej. Jeżeli cały czas się sączy to samo, to samo, to samo, jeżeli e, wszyscy wokaliści śpiewają podobnie, Gdzieś, gdzieś zatraciła się taka jakaś charakterystyka poszczególnych wykonawców, no to to wszystko się staje taką jedną wielką magmą i, i ludzie przestają na to zwracać uwagę.
Mhm.
Nie ma tam nic, nic po prostu charakterystycznego. To...
Wyszła komercja, a prawdziwych twórców już nie ma.
Komercja była zawsze, ale była różnorodność.
Mhm.
Była różnorodność. Jak się w... Pamiętam, jak włączałem M T V, a, a oglądałem je nagminnie. Będę wracał do tych czasów, bo to jest czas mojej nastoletniości i, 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 i takiego zachłyśnięcia się muzyką w ogóle. No to tam były najróżniejsze rzeczy. Jedne były takie, o Jezu, znowu to leci, a drugie było, o super, to jest, to jest fajne. Można było łowić, można było e, no, no, znaleźć sobie coś dla siebie, jakąś, jakąś e, muzyczną niszę.
Mhm.
Teraz wszystko jest bardzo do siebie podobne i, i w zasadzie nie rozumiem tego wszystkiego. Jest takie jednorazowe, nie ma takich artystów, którzy wyda-, wydaje się, że będą, że będą e, nagrywać jeszcze długie lata. To jest jedna piosenka, dwie i nie ma, jedna nie ma i, i, i zmieniają się, zmieniają się ci wykonawcy. No teraz jest ta Taylor Swift, wiadomo, to jest super, super gwiazda, natomiast muzycznie to jest nie dla mnie kompletnie. No i zobaczymy, na jak długo ta, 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 to super, ten status super gwiazdy utrzyma.
Mhm.
Zobaczymy.
Ciężko tworzyć w dzisiejszych czasach?
Czy ciężko? Myślę, że czasy za to nie odpowiadają, tylko, tylko to, co chcesz zrobić. No nie?
Mhm.
Jeżeli masz, jeżeli masz pomysły na, na, na piosenki, to po prostu trzeba je realizować, nie oglądać się, czy dzisiaj jest, dzisiaj jest ciężej, czy, czy łatwiej, czy jest pogoda, czy jest deszcz. Po prostu, jeżeli masz coś do zrobienia, to musisz to zrobić. Jeżeli czujesz to w sercu, że, że, że chcesz, że masz coś do powiedzenia, to trzeba to robić bez względu na, na pogodę.
Jakie marzenia masz?
Marzenia mam takie przede wszystkim, żeby, żeby wszystkim moim bliskim dopisywało zdrowie, mnie również oczywiście. E, chciałbym, żeby, e, chciałbym, żeby moja córka e, była szczęśliwa, e, robiła to, co, to, co chce. Ona ma szesnaście lat, kończy za chwileczkę, więc za chwilę będzie wkraczać już w ten, ten świat e, tak zwany dorosły. E, I, i, i chciałbym, żeby się mniej mocowała niż, niż jej rodzice e, z życiem, żeby miała, żeby miała po prostu łatwiej. Czy tak będzie, nie wiem, ale, ale, ale to jest, to jest moje marzenie. No i, no i życie rodzinne w ogóle to takie ogólnie, czyli, czyli moja, moja córka, moja żona i, i nasz dom, żeby, żebyśmy mieli zawsze dużo, dużo szczęścia.
Tego Ci życzymy.
Dzięki.
Zmierzamy do końca naszego programu i zadam Ci to jedno z najważniejszych pytań.
Mhm. Tak.
Patrzę w lustro i widzę.
Widzę na pewno człowieka e, szczęśliwego, czasami zmęczonego, ale e, No takiego, który, który idzie do obranego celu.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był Wojciech Cugowski. Zapraszam Państwa na kolejny program Lustro.